Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz ponownie pojawili się razem na ściance. Tym razem para wzięła udział w warszawskiej premierze spektaklu Trójkącik, czyli Trzech na próbę. Kaczorowska, znana z regularnego bywania na branżowych eventach, tym razem postawiła na długą, połyskującą suknię z dekoltem i na ramionczkach. Stylizacja natychmiast przyciągnęła uwagę fotoreporterów i zgromadzonych gości. U jej boku pojawił się Marcin Rogacewicz w klasycznym czarnym garniturze, który nie próbował przyćmić partnerki. Wydarzenie przyciągnęło więcej znanych twarzy. Na premierze pojawiły się także Maja Hyży, Sylwia Gliwa czy Rafał Mroczek. Cała grupa celebrytów uświetniła swoją obecnością poniedziałkowy wieczór. Kaczorowska, która ostatnio bardzo aktywnie bywa na ściankach, po raz kolejny zwróciła na siebie uwagę stylizacją i pojawieniem się u boku Rogacewicza. Artykuł podkreśla, że w świecie celebrytów obecność na tego typu wydarzeniach to nieodłączny element ich zawodowego życia. Premiera Trójkącika stała się kolejną okazją, by gwiazdy zaprezentowały się przed obiektywami, a zdjęcia z wydarzenia szybko trafiły do sieci.